Witam Was bardzo serdecznie w jakiejś wiosce na zadupiu, nie wiadomo czego, ale jak widzicie, mamy noc, mamy jakąś rzekę i postanowiłem wybrać się oczywiście na ryby, no bo co innego na tym kanale, słuchajcie. A tak naprawdę oczywiście jesteśmy w Russian Fishing. Ostatnio jakoś coraz więcej mam ochotę popykać sobie w tą gierkę. Nie ukrywam, według mnie najlepsza. Najlepsza naprawdę gra wędkarska, najfajniej rozbudowana, ale przez to, że ma też swoje minusy, to jakoś nie mogę się do niej przemóc, aczkolwiek ostatnio troszeczkę sobie pogadałem z Boom Shakalaka, jest taki kanał na YouTubie, zapraszam bardzo serdecznie, jeżeli gracie w Russian Fishing 4, naprawdę fajny chłop, no i kurczę, coraz bardziej, coraz bardziej mam ochotę w to pograć, więc dzisiaj jesteśmy na rybach, rzeka Doniec, słuchajcie, ja tutaj sobie wziąłem jakieś dwa zestawy gruntowe, bardzo delikatne, na jakieś płoteczki, jakieś małe leszczyki, to będzie nasz cel, czyli pełny po prostu relaks nad wodą. Dwie lekkie gruntówki, tutaj mam spławikóweczkę, jakąś taki bacik, zaraz sobie zobaczymy, co tam jest dokładnie i jak to wygląda. Tak to wygląda. Tu będzie coś takiego. Coś takiego, tylko ja chyba sobie przypon jeszcze na delikatniejszy zrobię. A dobra. <laughs> Nie zrobię, bo nie mam. 5 kg mam, może taki. No troszeczkę cieńszą żyłkę, zobaczymy, jakie będą tutaj brania. Najwyżej coś później sobie pokombinuję. Jeżeli chodzi, bo piszecie czasami w komentarzach o jakieś poradniki, żebym wszedł do Russian Fishing, zobaczył, gdzie co się łowi i tak dalej, to tutaj wam nie pomogę, słuchajcie. To Fishing Planet ja mogę tam poszukać, ale Russian Fishing to jest... No, to nie jest mój konik, słuchajcie. Ja tutaj też jak sobie gram, to raczej albo wchodzę i po prostu tak, żeby sobie posiedzieć, żeby odpocząć od Fishing Planet, albo po prostu korzystam, tak jak teraz jestem tutaj akurat na kanale Boom Shakalaki, ale jest też MJ Play, bardzo, bardzo fajny chłop i też pomaga tutaj graczom w Russian Fishing. Są jakieś inne strony, na których wam nawet nie podlinkuję, bo chyba ostatni raz grałem w to, nie wiem, jakieś pół roku temu, nie wiem, czy one są dalej aktualne, to już trzeba sobie tutaj najlepiej na czacie z chłopakami pogadać, oni wtedy wam na pewno pomogą, podpowiedzą. Nam tutaj się robi już ranek, czwarta, zaczyna świtać, także jeżeli chcecie więcej w ogóle Russian Fishing, to dajcie znać, bo powiem wam szczerze, że dzisiaj odpaliłem Fishing Planet, wszedłem na to morze i wiecie co, i wyłączyłem. <laughs> Tak dzisiaj właśnie wyglądało.
Moje granie w Fishing Planet jakoś, kurczę, po tej nowej mapie, no totalnie, totalnie nie chce mi się grać tam. A dlaczego nie mogę odłożyć wędki? Halo? O, dobra, tutaj mogę podpórkę postawić. A, klipsa nie ustawiłeś, TK. Dawaj, zwijaj to jeszcze raz. Także tak, będziemy... Kurde, jak tu skaczę. A, bo ja tak bliziutko jestem. Będziemy łowić na 20 chyba metrze. Tam jest 20, to tutaj damy 23. I zobaczymy, co siedzi na 23 metrze. Chyba nawet nie dorzuciłem. Dobra. Zamykamy. I to, co mi się mega podoba tutaj, to takie szczegóły, które po na przykład no, po rzuceniu, widzicie, ta przynęta opada cały czas na dno. O, dopiero żyłka się zatrzymała, jest na dnie. Tutaj sobie troszeczkę możemy, o, troszeczkę sobie napniemy tą naszą żyłkę. Nie wiem, czy aż powinienem aż tak mocno, ale tak sobie zobaczymy dzisiaj, czy to będzie działało. Kurde, może aż tak, może jedną. Może jedną tak napnę, a... No dobra, mam obie napięte. <laughs> Niech tak będzie. Dobra, zostawimy, zobaczymy, czy będzie jakieś branie. A tymczasem jeszcze sobie tutaj na spławiczek i na spławiczek na muchę. To zobaczymy, co tutaj na muchę będzie brało. Mam trochę tych much. Cyk, do wody. O! Tam już mamy branie na naszym fiderku. U, pięknie. Zluzował żyłę. Zobaczmy, co to będzie za ryba. Zobacz, kijek się fajnie gnie. No to mi się podoba. Tu są te rzeczy, jeżeli ktoś śledzi kanał, to często rozmawialiśmy o tym Russian Fishing i w ogóle. Zobaczmy, co mamy. Malutkiego leszcza. Coś z niego zrobimy. Nie zmarnuje się ten leszczyk. Kurde, jeszcze nie dorzuciłem? No trudno. A jeszcze żyłka. Jeszcze nasz koszyczek opada, opada, opada. Dobra, jest na dnie. A i zostawimy taki. Ten mnie denerwuje. <laughs> Ten mi zepsuł pomysł. Dobra. Troszeczkę go przerzuciliśmy, a nie wiem, co się dzieje. Co się tutaj dzieje? Gdzie jest w ogóle spławik? A, dobra. Widzę spławik.
I popłynął. Nie wiem, czy my w ogóle tu zdążymy coś połowić. Uuu, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie teraz tutaj znowu przydzwonił. Malutkie haczyki sobie założyłem, dziesiąteczki, jak widzicie tutaj pęczaczek założony. Na drugiej... Na drugiej wędce mam chyba jakąś larwę kornika czy coś takiego. I chciałbym tutaj tarania złowić, ale na razie widzę z tego... Na razie tylko leszcze tutaj, czekajcie, wezmę tutaj 100% mocy. Czy dorzucę do klipsa? Nie dorzuciłem do klipsa. No dobra, grubo. Zobaczymy. Spławiczek sobie płynie i płynie i płynie i... Spławiczek nic nie mogę złapać na razie. <laughs> Ale może dlatego, że co rzucę, to odkładam tą wędkę zaraz. Ostatnio sobie połowiłem tutaj troszeczkę płoteczek. O, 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 jest branie na spławiczek. I cyk. Mamy to. Mamy rybę. Mamy rybę na bacika. I co to będzie za ryba? O! Jelec. No i dobra. I pasi. I tak sobie właśnie tutaj czas płynie. Kawkę człowiek może wypić. Także czekam na wasze komentarze. Czy gramy trochę więcej w Russian Fishing? Uuu, ładne branie. Ale poszedł spławik od razu cały pod wodę. Uuu, co to jest? Co to za ryba? Ej, to coś ładniejszego. Ładna ciosa. O kurczaczki. 458 expa za taką rybę? Fajno. No to jeszcze raz. <laughs> Ale zebrała tutaj ładnie. Troszeczkę słabo widać. Ja już mam maksymalne ustawienia graficzne i słabo strasznie widać ten spławik w tych odbiciach drzew. No ale tak to wygląda. Jest kolejne branie. Chyba przegapiłem. Aj, chyba mogłem to... Dobra, bawi się, bawi się ryba. Poszła. I jest kolejna ciosa. Tym razem mniejsza. Okej, okej. No fajnie, fajnie. Coś tu połowimy. Czy mogę bardziej to przybliżyć? Jakbym chciał spojrzeć tam na drzewo? Nie, nie mogę bardziej tego przybliżyć. Dobra.
O, zdążyłem powiedzieć, że nic nie bierze na gruncik i teraz na 20 metrze mamy branie. Ale na razie skubię. Skubię, skubię. O dobra, poluzowało się. Jest ryba? No jest. Kręcimy trochę hamulec. Maleństwo będzie. Jest płoteczka? Jest płoteczka, proszę bardzo. O, taka od razu większa. <laughs> Ale 25 cm to już całkiem przyjemna płoteczka. No. Dorzucimy do tego klipsa? Kurde, nie wiem, czy ja dorzucam w ogóle na ten 20 metr. Tymi zestawami. Dobra. Tu podciągniemy trochę. Bo widzę, że luźno żyłka się zrobiła. To ją trochę napniemy. No i wracamy do spławiczka. Jakąś zanętę może, ale to zaraz sobie może coś do koszyczka warto byłoby tam wrzucić. Bo tak na razie rzuciłem ten pęczak i tą larwę, ale żadnej zanęty tam nawet do koszyczka nie wsadziłem, a chyba troszeczkę trzeba będzie. Dobra, dobra, dobra. Skubie, jest branie. Jest branie i jest ryba. Jest mały jelec. Nasz wędkarz jest głodny. No niedobrze. Czy ja coś mam tutaj do jedzenia? Coś kurczę, a dajmy kiszonego ogóra, niech zagryzie. Do tego kromeczkę chleba. No i już jest zadowolony. Ale branie! Nie zauważyłem w ogóle. Ale chyba wcięta ryba. Wcięta, dobra. Mała ciosa. Cyk. Jakieś okulary by się tu przydały na te odbicia w wodzie.
Ale ładne to było branie. Co to będzie? Płoteczka jakaś? Ukleja. No kurde, w sumie muszę przyznać, że takie naprawdę fajne uklejowe branie to było faktycznie. Delikatnie zassała pod wodę. No tutaj mam chyba jakiś mały gruncik, jeżeli dobrze pamiętam, z 20 cm na tym spławiku. No i tak, moi drodzy, 19 godzina się zbliża. Na gruncik założyłem czerwonego robaka, przerzuciłem go troszeczkę bliżej, bo tam dalej się nic totalnie nie działo. No i w końcu też trafiłem jakieś taranie, zaczynają brać. 19 godzina, dwie sztuki. Na spławik, co prawda, tutaj ten jeden swój spławik zostawiłem, bo na dwa nie wyrabiam, uklejki mi atakują. Ale może zaraz... Dobra, coś jest tutaj troszeczkę spokojniej, zobaczymy. Za te krzaki chciałbym rzucić, no to rzuciłem. Idealnie rzuciłem w krzaki. Nie taki był plan, ale może żadnego zaczepu nie złapiemy tutaj. Co nie ukrywam, byłoby bardzo fajne, bo nie chciałbym stracić haczyka. Dość drogie haczyki akurat kupiłem. Ale przynajmniej ryby się dobrze na to wcinają. No dobra. <laughs> Udało się. Udało się bez straty wyciągnąć. Jeszcze raz zobaczymy. O, dobra. O, boloneczką to się bez problemu rzuca, a bacikiem troszkę gorzej tam trafić, ale też się da. <laughs> Parę prób. O, chyba mi spławik zniknął. Tak jest. Uuu, to ładna rybka. Spięła się? Nie, jest. Dobra. Będzie ładna ciosa. Co prawda dalej niewymiarowa, ale powalczyła. Na starcie powalczyła jak wymiarowa. Widzę, wieczorem lepiej widać te żółte spławiki. Czerwonego praktycznie w ogóle nie widać.
Co mi się niezbyt podoba, no ale trudno. Przez dzień mamy złowione 33 ryby. Nie wiem, czy cokolwiek na tym zarobię, ale do tego już się przyzwyczaiłem, że ja w tej grze zarabiać nie potrafię kompletnie. Może przez to mam taki, kurczę, tak ciężko się gra. Przez te zarobki. <clears throat> Miałem wrażenie, że się dźwięk mi zbagował i nie łapał w ogóle mikrofonu. Coś dziwnie tutaj śmiga. O, jest branko, jest branko. Chyba nie przyciąłem, a nie, przyciąłem jakąś uklejeczkę. Dobra. Czekajcie, czekajcie, bo mi tamten zestaw mi gdzieś wypłynął. Nie wiadomo gdzie. Zdecydowanie za daleko. A, jest. No kurde, tego czerwonego spławika w ogóle nie widzę. Aha. Cheater zrobił to. I od razu lepiej widać. Pytanie, czy w ogóle w nocy będą tutaj brały, ale obawiam się, że chyba... Ja tu się obawiam, a tutaj... Kurde, to nie na tym kiju branie. Damn! Dobra, jest. Udało się ją zaciąć. <laughs> Jest kolejny tarań, dobrze. Trzeci. Cały dzień nie brały, w nocy biorą. <laughs> Pomyliły mi się spławiki. Specjalnie założyłem sobie dwa różne, żeby się nie myliły i tak się mylą, i tak się mylą, nie? Dobra, żółty z prawej strony, czerwony z lewej strony. I gruncik, na który na razie tutaj kompletna cisza.
No i czy to nie jest relaksujące? Płyną sobie te spławiczki. Płyną. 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 <laughs> I nic się nie dzieje. <laughs> I przerzucamy. I one znowu płyną. I płyną. Ja no oczywiście żartuję. Jak ktoś umie grać, to ma branie za braniem na spławik. Nie wiem, czy nie powinienem tutaj jeszcze delikatniejszych przyponów, no ale ale ładnie. Ładnie tutaj pod nogami ukleja zebrała. Ale może wgryziemy się w ten temat i wrócimy troszeczkę do tej zabawy. Za chwilę idę do kawiarni, zobaczę, ile jestem w stanie za to wziąć monet. Tylko najpierw jeszcze kromeczkę chleba. O, piękne branko, cyk. Mamy rybę? Mamy rybę, dobra. O, i jest branie też na grunt w końcu. Tu będzie coś ładniejszego chyba. O, taka ładna ciosa. Zobaczmy, co na grunt. Na grunt chyba się nie wcięła na grunt. No oczywiście, że się nie wcięła, za szybko. Kurde, jeszcze mogłem dać jej się pobawić troszkę. Czekajcie. Weźmiemy, o, delikatnie to tylko naprężymy. Ups. Uda się wyjąć, <laughs> dobra. Jeszcze po raz kolejny się udało bez O, dobrze, właśnie tak chciałem. Taki miał być pierwszy rzut. Idealnie za linię tych grążeli tutaj. Nie, nie udało się. To nie zawsze się udaje. Niestety na spławikach tak to bywa, że bardzo dużo, bardzo dużo brań gdzieś idzie w bok niestety. O, dobra, jest ryba w końcu. Na nasz grunt. Mimo że kupiłem drogie, ostre haczyki, co jeżeli ktoś ma niski level, to nie bardzo polecam.
Ponieważ często się okaże, że kupujecie haczyk za 40 monet, a urwie wam go pierwsza ryba. <laughs> Także może na starcie to nie. Szczególnie na baciki, nie? Bo na bacikach, kurde, ja już tyle dobrych haczyków straciłem. Dlatego też tutaj jakąś taką byle jaką bolonkę sobie kupiłem. 6-metrową. Ale przynajmniej jest kołowrotek. Można trochę z tą rybą powalczyć, nawet na słabszym zestawie. Jest szansa ją wyholować, a często miałem tak, że na przyponach tam do kilograma czy półtora kilograma na płoteczki, uklejeczki, na jakieś jelce. No, wezmę tą rybę czy nie wezmę? Przywalił mi jakiś albo karaś, albo klenik i kurde, ryba nie do wyjęcia i zaraz wiecie, zestaw urwany i dziękuję. 40 monet poszło w pineski. Człowiek tu już taka gula, bo <laughs> łowił te ryby po jedną monetę i nagle godzina gry poszła. Zakładasz nowy haczyk, pierwsze branie <laughs> i to samo, nie? I Alt F4, dziękuję. Tydzień przerwy. <laughs> Takie miałem początki w tej grze, no. Dopiero później troszeczkę poszperałem po internecie, znalazłem na Twitchu gościa, który mi powiedział, jak mam grać. I nie róbcie tego. Jak ktoś wam mówi, jak macie grać, to owszem, możecie sobie te jego uwagi wziąć do siebie. Jakby może wziąć do siebie, to za dużo powiedziane, ale wziąć to pod uwagę, jakąś poprawkę na to, żeby lepiej wam się grało, więcej expa, więcej kasy, ale nie róbcie tak jak ja, że po prostu robiłem to, co gościu powiedział. Czyli siedziałem na starym grodzie ze 100 godzin albo i lepiej, łowiłem cały czas leszcze ze spota na spot, tylko przechodziłem. Jak jeden był nieaktywny, to szedłem na drugi. I widzicie, jak to się skończyło. Całkowicie straciłem frajdę z tej gry. Po prostu zniszczyło mi to. Zniszczyło mi to tą grę. Dopóki sobie chodziłem, łowiłem, byłem zachwycony na początku tą gierką. Dopóki nie zacząłem grać tak, jak właśnie ziomek powiedział, zwracać uwagę po prostu na każdy zarobiony grosz. Tych ryb nie łap, bo się nie opłaca. Łap tylko to, tylko tu. No i nie, tak to się nie da na dłuższą metę w tej grze wytrzymać. O. Chyba za blisko rzuciłem. No trudno. Może będzie branie. Może będzie branie i wyjmę rybę. Dobra, moi drodzy. Poczekam, aż to przepłynie. Może nie. Może nawet nie będę czekał, aż to przepłynie. Tą sobie już wędeczkę zwinę.
Dobra, cyk. Poczekamy, czy to przepłynie, bo widzę, że w nocy tutaj generalnie brania są dość słabe. Ja wrócę sobie tu jeszcze połowić nad ranem, bo fajnie wchodziły te ryby. Tutaj też nie zapowiada się na branie. Gruntóweczkę sobie zostawię. Niech nęci ryby, a my zobaczmy, ile w ogóle przez taki jeden dzień. Jeden dzień trwa tutaj godzinę, czyli no, od razu wam mówię, że u mnie to szału nie będzie. W dodatku nie wiem nawet, gdzie tu jest kawiarnia. Tutaj jakiś warsztat jest. Idziemy sobie dalej. No generalnie łowienie w tej grze, te miejscówki są naprawdę, naprawdę przyjemne. Co tu jest? Kawiarnia. Dobra, zobaczmy, jakie są zadania w kawiarni. Co my tu mamy? Mamy jakąś ciosę, ale to ja chyba takich dużych cios nie złowiłem nawet jednej. Okej. Jazia ukleja. 4 sztuki uklei za ile? Za 37 monet. No to tak 37 monet od 40 gram. No to akurat. Dajmy te najmniejsze. I już mamy 37 monet zarobiliśmy. Krąpia chyba w ogóle nie złowiłem. Tak, w ogóle. Jazia też nie, klenia też nie. Tego też nie. O proszę, <laughs> w ogóle tutaj to się nie nałowiłem za dużo, muszę wam powiedzieć. Dobra, i zobaczmy, ile jeszcze na rynku reszta tych ryb będzie warta. Mamy 37 monet, a za resztę ryb, o matko, same niewymiarowe. A za resztę ryb dostanę 52 monety. No ale tak to jest, jak się ma niewymiarowe ryby w siatce. Takie jelce, zobaczcie, mały jelec 128 monet. No to jakby takich nałapał. Tarań też fajnie płatny. Ta ciosa też, no ale zdecydowanie mniej. Uklejeczki malutkie też troszeczkę warte. Tutaj jakaś bida jest. Widzicie, niewymiarowa ryba jest nic nie warta. Tylko wymiarówki jakieś, chociaż płoteczki to tam tyle co i nic. Czyli ile to? 50. No, w godzinę zrobiłem 100 monet. No to tak to u mnie wygląda. Bardzo słabiutko, bardzo słabiutko, ale ja tutaj dzisiaj sobie przyszedłem tylko i wyłącznie poodpoczywać, spocik w ciemno. Co prawda ze strony wzięty, bo ze strony, ale nie wiem, czy jest aktywny, czy nie. No jakieś ryby są, ale nie wiem, czy to można nazwać aktywnym spotem, robiąc w godzinę 100 monet. Chyba na standardy tutaj aktywnego spota w tej grze, no to jest on po prostu nieaktywny.
Ale to będziemy sobie badać dalej. Czekam na wasze komentarze, słuchajcie, na łapki w górę, bo jeżeli, tak jak mówię, jeżeli to będzie jakieś zainteresowanie fajne, no to lecimy. Ja sobie tutaj pogadam trochę z chłopakami, zagłębię się w temat, co, gdzie, jak i dlaczego i mam nadzieję, że już w kolejnych materiałach będzie zdecydowanie lepiej szło i zarobek, i łowienie tych ryb. Także trzymajcie się, dzięki wielkie, do zobaczyska w kolejnych materiałach na kanale.